Witam Państwa w kolejnym już wydaniu naszego serwisu informacyjnego TruckNews. Z tej strony redaktor Zygfrydes i bez zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania. W dzisiejszym wydaniu Policja zmienia się w Inspekcję Transportu Drogowego. Zmiana koloru drużyny truckerów. Miejsko-terenowy rajd. Tematem pierwszym dzisiejszego wydania jest Inspekcja Transportu Drogowego. Od kilku dni na serwerze funkcjonuje nowa instytucja. Inspekcja Transportu Drogowego powstała w miejsce dawnej policji. Dla nowego miejsca pracy zostały dodane specjalne modele radiowozów. Uprawnienia pracowników Inspekcji Transportu Drogowego nie różnią się niczym od uprawnień dawnej policji. Temat drugi to zmiana koloru trackerów. Na naszą informację o tym, że serwerem rządzą reptilianie, inspektor to człowiek jaszczur, a Paweł jest jego marionetką, wszyscy trackerzy zbledli. I to dosłownie. W związku z wprowadzeniem Inspekcji Transportu Drogowego zmieniły się kolory drużyny trackerów na blady zielony. Temat trzeci to miejsko-terenowy rajd. siedemnastego lipca około godziny dwudziestej trzydzieści rozpoczęły się zmagania w ramach miejsko-terenowego rajdu sultanami. Trasa wiodła przez całe San Andreas, zaczynając się na opuszczonym lotnisku, a kończąc na Mount Chiliad. Najlepszym rajdowcem okazał się Nocoty. Jako drugi na metę wkroczył Stallion, a podium zamknął Karot. Zwycięzcom gratulujemy. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym wydaniu TruckNews w telewizji T V P T S.